Siemaneczko, Kevcio z tej strony, witam na serwerze Verion M T dwa, odcinek szósty. <clears throat> Jak widzicie, to bit level trzydziesty pierwszy, właśnie kończymy misję z bossami na mapce dziewięć pięć. Kończymy właściwie ostatni boss. A nie, kurwa, nie kończymy. Znaczy kończymy z bossami tutaj na tej mapie. Jeszcze zostanie Wilczy Władca i Azarel do zrobienia. Dalej zdychaj. I... Dobra. Się posypało, już trochę porobiłem sobie jeszcze wcześniej bossów. Skończyłem sobie wszystkie na słuchanie. Link do mapki macie w opisie, do mojej autorskiej. I do tej raczej robić nie będę, tutaj znam tylko dwa, trzy respy bossów. Pierwszy jest na starcie. Tylko nie wiem, to jest gdzieś tutaj. D-, tutaj jest, y, Arges, czy jakoś już mówię, jak się nazywa. R, r, r. Tak, Arges jest tutaj w tym miejscu. I tu jest drugi gargulec, tu właśnie też jest gargulec. Właśnie nie wiem, gdzie jest drugi spot, y, Argesa. Ale mniejsza o to, dobra. Metek jest jeden tutaj. Um, gdzieś w tej części był metek chyba też. Jestem pewien. Ale chyba też tutaj. Na pe-, na pewno jest w tym miejscu. Nie wiem, tutaj ma-, ma-, mapki właśnie dokładnie nie znam, więc wam tutaj jej nie podeślę. Co ze zmian, jeżeli chodzi o moje E Q? Zrobiłem sobie zbrojkę samuraja i mm, samurajskie ostrze. Więc mogę wyjść z poli. Tak ta dzida wygląda. Zbrojka takie coś. No, także tyle. Tutaj wciąż <clears throat> jeszcze E Q jest do poulepszenia. Już sobie porobi-, porobiłem kolczyki ognia, to jest właśnie też w trakcie klepania tego do dziewięciu. Właściwie to mogę teraz nawet trochę ogarnąć. Na cztery łuska bestii, co kurwa? Lustro? No dobra, robimy. W sumie mogę sobie... Dobra, wziąłem łusek bestii, zajebiście. Już ulepki mam przygotowane, tylko właśnie jeszcze poziom sto czterdzieści zaraz sobie dobijemy. Gdzie ja zdjąłem ten kostium? Tutaj ten. I tak, o. Wolę mieć ukrytą właśnie swoją zbrojkę. Dobra, dalej lizaki wiśniowe podrobiły nam z tego typu szkatułek. O właśnie. Waniliowy lizak właśnie poleciał. Co też mamy? Życie Boga Smoków, magiczny kamień, dziesięć sztuk i z ostatniej atak. To są właśnie te szkatułki, to jest z, z bossów na właśnie mapce tutaj dziewięć pięć. Jeszcze mi poziom fajny, zwój Boga Wojny. <clears throat> Jak spali, to nam nie cofa w tył, ani nie bierze, y, ulepszaczy jak spali.
No dobra, to sobie polecimy teraz na bossy, myślę. Polowanie na bossy Gargulca i Aresa, Argesa mamy zrobionego. Wilczy Władca to są tamte zwierzęta i Azarel to jest Azarel, do którego właśnie teraz idziemy. Także widzimy się na pierwszym bossie, także zaraz wrócę. No i pada pierwszy Azarel. dwa procent, zero jeden. <clears throat> Ulepki tam poleciały takie trzy perełki. Wszystkie perełki? Nie, tylko niebieska. A tak, wszystkie. Niebieska krwa, biała. Dwie łuski bestii, dwa pazury mrocznego lorda, dwa kamole, dwie szkatki ros i dwa lustra tajemnic. Dobra, lecę na jeszcze cztery i się widzimy za moment. No i mamy to, pada drugi Azarel. Resp takiego.
Wszystko, moi kochani, z prawdziwą przyjemnością dla tych wszystkich, którzy przybyli.
Dobra, i zaczynamy walkę <clears throat> z trzecim Azarelem. I właśnie jak was y, obala na polimorfii, wystarczy zmieniać kierunki tak z prawego na lewy.
Skromnie, ale w rewelacyjnym nastroju.
Wtedy, wtedy nas już nie odrzuca. Dobra, przestań to na chwilę robić i od razu gleba. Co mi tutaj jest? Coś, jakieś szkatki chociaż z niego są? Tak nawet zbieram wszystko, nawet nie patrzę. Nie ma szkatki Azarela, okej. Dobra, i teraz już to zrobiliśmy? Trzy, tak? Czyli polowanie na bossy jeszcze dwie sztuki, tak czy nie? Tak, Azarel dwie sztuki jeszcze. Dobra, no to lecimy <clears throat> kolejną, to myślę. Kraina umarłych, potrzebny nam jest level sto dziesięć i zasuszona głowa. Wchodzimy i widzimy się przy <clears throat> końcu bicia Azarela. No i mamy piątego bossa Azarela. Gdzie to jest ten quest? Polowanie na bossy. <clears throat> Jest piąty Azarel, jeszcze tylko pięciu wilczych władców i się widzimy przy oddawaniu questa. Także zaraz wracam. No i pada nam właśnie w tym momencie pierwszy wilczy władca, jest to Lykos na poziomie sto dwudziestym. Mamy z niego szkatułkę, lustro tajemnic. Całkiem te ulepki się będą przydawały za jakiś czas. dwadzieścia cztery lustra już mi tylko zostały. No i tu jest potrzebna przepustka, to się zwie Wilczy Pazur. Wydaje mi się, że właśnie byłem na tym dungeonie tutaj w ostatnim odcinku. Czy może dwa temu? Nie wiem, chyba w ostatnim to byłem. No dobra, to ja jeszcze robię cztery i się widzimy na koniec. Także zaraz wracam. Ha, i dungeon jest od poziomu sto dwudziestego.
No i mamy to. Ostatni wilczy władca zaliczony. Nagroda pięć wita, pięć inta, trzy strzały, dwa średnie i jedna bryłka srebra. No nie powiem, dupy nie urywa. Ale bryłka srebra w sumie stówka w tą czy w tą będzie na jakieś, nie wiem, nawet nie na poty, nawet nie na miksy. Nie wiem, coś wymyślę. Dobra, są jakieś misje nowe, jakieś coś doszło? Zaraz zobaczymy. Nie. Dobra, to sobie zaraz ogarnę i się widzimy, jak będę oddawać jego questa. Także zaraz wracam. Mhm, Okej, dobra, już jestem w M jeden, koło Bego. Oddajmy mu właśnie wszystko do misji. I otrzymujemy półtora H P, trzy na trucie, trzy na omdlenie, trzy szycie i trzy średnie. Super. Nie powiem, przyda się, chociaż nie wiem, z tego tylko się średnie przydadzą. Kolekcjoner dusz to możemy... Możemy wziąć, czy nie możemy? Otwieram chyba jakieś szkatułki ostatnio. Zobaczymy. Nawet nie wiem, którą chciał te szkatułki. Mm, kolekcjoner dusz. Ta szkatułka zawiera. Dobra, ile tego jeszcze mogę oddać? Zawiera. <clears throat> Nawet nie wiem, ile mam tych szkatułek i które to są, więc to tak po prostu klikam, żeby to oddać. <clears throat> Aha, to jest dowódców zwykła, dobra. Więcej nie mam, spoczko. Co tam jeszcze mamy? Do Uriela możemy lecieć szybko oddać kamyk jeden. Badanie kamieni Metin. Jeszcze czternaście, zajebiście. To jest co ile minut? O kurwa, dycha. Hmm, to nie za fajnie, ale to, to mamy z głowy. Polowanie na Metiny to muszę dokończyć. To mamy z głowy również. Zapasy wojenne. Ruda na zamówienie. Co tutaj kolega chciał? tysiąc pięćset pięć i miedź. Dobra, idę to kopać i widzimy się za moment. No i mamy to, mamy już, już wam pokazuję, tysiąc osiemset sześćdziesiąt dwa skamieniałego drewna i tysiąc pięćset miedzi. Tak na styk mi się udało nakopać miedź, a tamto po prostu kopałem tak długo, aż mnie wyrzuci. Tak, a co dostałem? pięćdziesiąt wartości ataku i pięć na ludzi. Damn, zajebiście. Ja się może po prostu relognę na szybko. Może akurat będzie jeszcze jeden quest u biologa. Znaczy u biologa, wróć, u kowala.
O dziwo, u Kowala są nawet, znaczy może są długie i yy, monotonne questy, ale nawet opłacalne. Z tego co właśnie zauważyłem. Jest misja u Kowala. Ruda na zamówienie. Um, bla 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 bla. Ruda złota i jadelitu tysiąc pięćset. Kurwa, nie chcę mi się już kopać. No dobra. <clears throat> To ja lecę kopać i się widzimy, jak będę kończył questa. Dobra, właśnie mnie wylogowało z mm, kotliny. Znaczy z, z kopalni. I szczerze to już mi się kurwa tego kopać nie chce. <clears throat> Nakopałem dokładnie tak <clears throat> tysiąc pięćset złota. Jadelitu tysiąc pięćset jeszcze przy okazji trochę pokopałem, bo oczywiście jak wykop-, jak kopałem złoto, później jadelit, to oczywiście mnie musiał wyrzucić w połowie kopania tego drugiego. No a że wykopałem sobie do tysiąca pięciuset, to od razu sobie kopałem ebonit, czyli kolejne do kowala, co jest potrzebne. Ale już mi się nie chce. pięć na metiny, siedem krytyki, siedem szycie. Ja pierdolę, nie, nie było warto zdecydowanie. Dobra, się przeloguję sobie razu tą misję, wezmę od kowala. No, już się świeci, barany pierdolone. Ebonit i kawałek perły. No dobra. W sumie skoczę to wykopać i się widzimy, żeby ten odcinek nie był aż taki krótki. Także za-, dajcie mi moment, zaraz wracam. Nie no, nie wiem jak kurwa wam to powiedzieć, ale powoli usypiam już z tym kopaniem, ale udało mi się wykopać. Już mam tysiąc pięćset jeden ebonitu i tysiąc pięćset dziesięć, y, perełki. Idziemy to oddać do kowala. Ruda na zamówienie. Y, dwa i pół K H P, szybkość zaklęć pięć i dwa na blok. Kurwa, serio. Dobra, sprawdźmy na H jeden, czy jest jakiś nowy quest. Proszę, nie mam się już, kurwa, nie chcę kopać. Proszę. Nie! Ja pierdolę. No pojebało go. Kolejna misja, półtora K białego złota, kryształu i ametystu, naprawdę.
Nie. Ja już tego nie robię dzisiaj, mam to w dupie. Szkatułka młodych dowódców to w gildii ktoś tam zbierał, to mu dam. Sobie otworzymy razu te szkatułki Wilczego Władcy z pierwszego zwierzęce trofeum. Atak Boga Smoków dwanaście. Po raz kolejny. Życie Boga Smoków i obrona Boga Smoków. Jakieś jeszcze szkatułki do otwarcia są. <clears throat> To sobie zostawię. To mogę otworzyć. Tego mi się nie chce, to mogę otworzyć. Jeszcze kluczyk jakiś mi został z dungeonu. Dobra. Tak więc to byłoby na tyle w tym odcinku, więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, piszcie w komentarzach, <clears throat> co mogę jeszcze zmienić w tej serii, co dodać. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Aż kurwa usypiam tu, nie? Dobra, na razie trzymajcie się, cześć.